To ta nowa szkoła? To chyba ta nowa uczennica. Posuń się. No Jezus! Dzień dobry, proszę wchodzić. Gdzie jest moja bestii? Hejka! O hej! W końcu jesteś, chodź. Dzień dobry, klaso. Przepraszam za spóźnienie. Okej, możemy zacząć lekcję. Dzisiaj nauczymy się tematu jak powstaje pasożyt. Nienawidzę tego. Ja też. Ty też? Tak, ja też. Uff, dobrze, że o sprawdzian nie zapomniałam. Rel. Dzwonek na przerwę! Ej, a my potem tutaj mamy lekcję? Bo chcę zostawić plecak. Tak, mamy tutaj lekcję jeszcze.